Witam wszystkich, tu Hikomikos. I tak, doczekałem się tego momentu, w którym zakupiłem sobie na święta konsolę Nintendo Wii U. Tak. To jest specjalny zestaw, z tym, że ja kupiłem ten czeski jeszcze dodatkowo z grą New Super Mario Bros. Wii U. To jest wersja Just Dance, zawiera Nintendo Land oraz dodatkowy nowy pad. Tradycyjna wersja 8 GB, więcej pamięci nie potrzeba, wystarczająco dużo. Dobra. Tak wygląda pudełeczko z różnych stron. Just Dance. Nówka sztuka, gra Just Dance. Nintendo Land. Zestaw bateryjek do Wiilota. Gra New Super Mario Bros. U plus Super Luigi, New Super Luigi U. Kod do klubu Nintendo oraz gra 7-dniowa trialowa wersja na Wii Karaoke U. Wiilot, nówka sztuka. Te nowe piloty mają już z tyłu przycisk synchronizacji, przez co nie trzeba wyjmować go z tego, ani również odczepiać klapki na baterię. Dalej, sensor bar do telewizora. Tutaj mamy kabelek, zasilacz, kolejny zasilacz. Tak. I najfajniejszy moment. Ale ładne. Nintendo Wii U.
Ale ładnie pachnie. Super. Tak, tamten kabel to był HDMI, tu mamy na sensor, na AV, na zasilacz i dwa porty USB. Wentylacja i tak dalej. Tu mamy miejsce na kartę pamięci i dodatkowe dwa porty USB. I całkowicie nowy pad do konsoli. Bardzo fajny, duży, leciutki pomimo swoich wymiarów. Można było... Spodziewałem się, że będzie bardziej ciężki, szczerze powiedziawszy. Dobra, uruchomimy konsolę, ale przedtem zaopiekuję się trochę tym padzikiem, ponieważ nałożę na niego specjalną folię zabezpieczającą ekran przed zarysowaniem. Dodatkowo jeszcze mam zakupione nakładki, to znaczy to są właściwie to jest stacja dokująca na nasz pad, gamepad i jeszcze do niego silikonowa nakładka, tylko muszę sobie kupić inny kolor, bo tak na początku myślałem o czarnej, ale w końcu zdecydowałem się na białą wersję. Dobra. Komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Jeśli byście chcieli, zagrajmy w którąś z tych gier. Zostawcie łapki w górę, komentarze pod filmikiem i subskrypcję. Na razie. Cześć.
Pokémon, czy już wszystkie są? Pokémon, czy już wszystkie są? Pokémon, Pokémon, czy już wszystkie są? Pokémon, Pokémon.